Cześć, jestem Jagoda. Chciałabym Was zarazić moją pasją do haftu krzyżykowego. Do haftu potrzebujemy kanwę, na przykład kanwa z nadrukiem, która jest na sam początek najłatwiejsza, bo mamy wzór narysowany i nie musimy liczyć ani zerkać co chwilę do gazety. Możemy też haftować haftem liczonym, czyli korzystamy z gotowego wzoru. Wzór jest opisany. Mamy tutaj numery nici. Mulina wygląda tak. Każda ma swój numer. Wtedy ze wzoru zerkamy, jaki mamy numer, szukamy kwadracików na wzorze i haftujemy. Tutaj mam też inne nawinięte już na bobinki. Do haftu również potrzebujemy igieł. Igła najlepiej bez czubka, żeby się nie popłuć. Potrzebujemy również tamborki. Mam tu takie różnej wielkości. Taki mały, duży, średni. Tamborek nakładamy na kanwę, naciągamy materiał, żeby dobrze było haftować.